Siema, pokażę wam dzisiaj album. Yy, jeszcze sobie kruszyny nie oglądałem. Yy, Blisarki ma, zobaczymy. Też będziemy mieć na pewno. Yy, nie wiem, co kupić, czy kupić drugi mega zestaw startowy, czy Gearbox. No tak, pucha taka jakby. Więc tak, yy, rund yy, szesnaście, runda w szesnaście nie mamy tak. Atletico de Madryt, tutaj mamy. Nie mamy tutaj Realu i Schalke. Karty bazowe wszystkie mamy. Yy, Impact Setting też wszystkie. Karty Dynamo nie mamy tutaj. Yy, też Bender, Stefan Bender. Nie mamy Bendera, to, to nie mamy jeszcze. Milner. Tu nie mamy Hazarda. Juventus. Tutaj Weidenfellera. Tutaj brakuje nam yy, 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 yy. Fabregas. Tutaj Toni Kroos i i, i kto? I Chiellini. Game Changer. No, brakuje nam yy, Karim Benzema i Luis Adriano. Yy, fans Ronaldo i i ktoś jeszcze, czekajcie. I Robben. A czekajcie, tu mam fajne fansy trzy. Messi, Costa i, i Neymar do wymiany, więc to by się wam opłacało wymienić. Yy, fansy, Magic Moments, nie mam tutaj dwóch, tutaj trzech. Tu tak mamy to zakończenie i mamy trzy limity. No, yy, myślę, że kupimy tak. Na pewno będzie parę blisterków z trzy około, może więcej. I jakiś Gearbox albo drugi mega zestaw startowy. Napiszcie mi w ogóle w komentarzach, jeżeli macie, możecie w ogóle. Czy kupić drugi zestaw, czy Gearbox. Cena różni się tylko sześcioma złotami. Ale mm, nie wiem, sześć saszetek czy tyle, bo nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Cześć.